Właśnie trwa największa poza Comic Conem impreza, gdzie ogłaszane są premiery, newsy filmowo-serialowo, animowano, nie wiadomo co, growe, czyli D23 Disney Expo, podczas której dowiedzieliśmy się o planach Disneya na lata najbliższe, może nawet do 2000 miliardowego i jak Disney planuje opanować świat filmami głównie animowanymi. I nie dziwię się, że wiele osób będzie narzekać i nie dziwię się, że wiele osób będzie mówić: Jezus Maria, sequel Disney to jest dequel. Dequel próbuje nas zasequelować na całe życie, sequeloza Disneya, więc przegadajmy sobie te plany. Ja tutaj mam je wszystkie otwarte, te tytuły, które nadchodzą i zastanówmy się, skomentujmy troszeczkę to, czy to jest ojeju jeju zły Disney, czy to są ojeju jeju źli widzowie, tacy jak my, którzy chodzą na to, czy może odpowiedź jeszcze gdzie indziej jest i to tak naprawdę trochę nasza wina, trochę nie nasza wina, ale przede wszystkim jak prezentuje się sequeloza Disneya. Podczas wielkiego panelu Disneya mieliśmy zarówno tematy dotyczące Star Wars, dotyczące Marvela, jak i dotyczące filmów animowanych, chociażby także projektów Pixara. I pierwsza rzecz, która nadchodzi jeszcze w tym roku i dostała pełny, piękny zwiastun, to jest Moana 2, która nadejdzie w listopadzie. I to jest ciekawe, że dostaliśmy tutaj zapowiedź pełną, jednocześnie wiedząc, że w produkcji jest wersja aktorska, live action version Moany. To, co prawdopodobnie będzie najszybciej ekranizowanym, a właściwie adaptowanym z animacji na aktorski film, jaki Disney do tej pory robił. I jest to troszeczkę dziwne. Aczkolwiek to, że nie wspomniano o tej wersji aktorskiej, dla mnie jest takim malutką <laughs> iskierką nadziei, że może The Rock porzuci ten projekt, ponieważ z plotek wychodzi na to, że to głównym prowodyrem tego projektu jest The Rock, a on akurat zajarał się czymś innym i chce zrobić Monster Jam, co zostało także ogłoszone na D23. To ma być projekt związany z tym, że The Rock kocha wielkie Monster Trucks. Okej. Aż mój kot tutaj pomiałkuje w dole. Więc im bardziej The Rock skupia się na czymś, co nie jest aktorska wersja Moany, tym lepiej. Aczkolwiek to będzie ciekawe zderzenie, ponieważ Moana nie była największym hitem ostatnich lat, aczkolwiek była bardzo dobrze przyjęta. Z drugiej strony, czy ten sequel jakkolwiek wydaje się być potrzebny? Ani trochę. I tutaj od razu dajemy gwiazdeczkę.
Bardzo często mówimy niepotrzebny, tylko dla kasy i tak dalej. Żyjemy w świecie kapitalistycznym, gdzie odpowiedź na pytanie, czy to jest potrzebne, za każdym razem, przy każdym filmie, który oglądacie, czy to sequel, prequel, spin-off, fin-off i tak dalej, brzmi nie, nie jest potrzebny. Przy każdym oryginalnym pomyśle, czy to jest potrzebny film? Nie. Ale z drugiej strony, czy to jest dla kasy? Tak. Te filmy niestety robi się, bo chce się zarobić. To nie jest tak, że ludzie mają miliard dolarów, mówią, a nudzi mi się i robię film z pasji. Ile takich osób jest? Jeff Bezos i Musk, a Musk nawet gdy robi coś nie dla kasy, to i tak robi to dla kasy. Albo oskarża ludzi, którzy nie chcą mu reklam robić na jego portalu. Kapitalizm, wolny rynek. Elon Musk. Inny temat, inna dyskusja. Ale to jest jedna rzecz, która powinna nam coraz bardziej uzmysławiać, że to nie do końca jest tak, że wszystko jest wina wielkich korporacji, no bo my troszeczkę pomagamy im. Ale mamy Moana 2, pierwszy sequel. Mamy oczywiście zapowiedź Awatara 3, którą dostaliśmy. Dostaliśmy tytuł Fire and Ash. Ciekawe, czy zrobimy cokolwiek więcej niż po prostu ogień i popiół. Wiecie, kusi ogniem i mieczem, prawda? Awatar ogniem i mieczem, awatar ogniem i popiół, a może kamień i popiół, kamień i diament, popiół i diament. Zaczniemy mieszać, aczkolwiek opowieść jest taka i James Cameron powiedział, że ogień ma być kojarzony z agresją, przemocą, a z wszystkimi negatywnymi emocjami, które są w środku naszych bohaterów, a popiół to jest radzenie sobie ze skutkami dacia ujścia tej swojej agresji. Mój kot mi nie daje spokoju. Siedzi i siedzi. W ten sposób. Nie, nie. Wytrzymaj tak, jak lubiłaś przez 10 lat. Nie musisz się wspinać. Nie musisz się wspinać. Musisz. 10 lat normalnego siedzenia mi na ramieniu. I nagle mój kot uznał, teraz ja nie siedzę już. Pokazałbym ci brzydkie słowa, ale to mamy drugi sequel. Oczywiście nie jest tak, że to jest jedyna i największy teoretycznie tytuł, który został zapowiedziany, to Toy Story 5. Wejdzie tutaj reżyser Wall-E'ego, czyli Andrew Stanton. To jest znakomity reżyser, to jest znakomity twórca. I opowieść, na razie wiemy tylko dwie rzeczy. Dostaliśmy grafikę, która jest concept artem, który będzie wykorzystywany. To prawdopodobnie nie będzie w ogóle związane z... To nie będzie scena z fabuły. Oraz dowiedzieliśmy się, że przeciwnikiem naszych zabawek będzie elektronika. Że przesuwamy się do przodu i będziemy zastanawiać się, jak nasze zabawki radzą sobie z tym, że dzieciaki obecnie mają iPody, iPady, iPhony i tak dalej i głównie grają, głównie mają nosy wpatrzone w monitor. Po pierwsze, wydaje się to totalnie starym tematem. Nawet film Emotki już to robił, więc nie wiem, jak to może być ugryzione, żeby, po drugie, nie cofać w naszym rozwoju bohaterów. Pamiętajcie, Czwórka znakomicie odeszła, mówiąc: ok, będę miał inny cel życiowy. Woody powiedział inny cel życiowy, nauczyłem się czegoś, dowiedziałem się, że moje całe życie, okej, robiłem, miałem jeden cel, ale teraz go zmieniam, bo niestety takie jest życie. I teoretycznie powinienem dalej iść w tę stronę. Istnieje szansa, że Toy Story 5 połączy jakoś te dwie rzeczy, czyli nasze zabawki i Andy'ego, już teraz nie Andy'ego, spotkają Woody'ego na swojej drodze gdzieś tam, na przykład wszystkie wyrzucone do wielkiego śmietnika albo cokolwiek. Nie wiem. Do tej pory Toy Story mnie nigdy nie zawiodło. Kocham jedynkę, kocham dwójkę, kocham trójkę, kocham czwórkę i dosłownie każda z nich tych części dla mnie jest lepsza. Ale nawet ja, osoba, która kocha wszystkie cztery części, mówi: ojeju, ojeju, jeju, jeju. I ta część zapowiedziana jest na długo, długo, ponieważ będzie dopiero w roku 2026, jeszcze prawdopodobnie animacja za bardzo nie ruszyła. Szkoda, że tak szybko, jakkolwiek to głupio brzmi, ale no niestety. Oczywiście, skoro mamy zapowiedź Toy Story, to dowiedzieliśmy się, że dostaniemy Incredibles 3, na które mają się pojawić bez daty jeszcze wiemy, dopiero zaczęli pracować, pracuje nad tym Brad Bird, czyli reżyser jedynki i dwójki. Znowu, już dwójka była trochę naciągana, ten element retro był taki cudowny w jedynce, a tutaj nie, ten problem jest taki, że ja nie mam żadne, że nic mi nie przeszkadza w sequelach, ale jak zastanawiam się, okej, ale jak chcecie ugryźć ten projekt, nie mam pomysłu, nie mam pojęcia, o co tu się kurczę dzieje. Co nie przeszkadza mi, żeby powiedzieć, okej, sequele mieliśmy w latach 90., wychodziły po prostu na VHS-y. W latach 80. na VHS-y, więc to nie jest nic nowego. To, co jest tutaj wielką nowością, jest to, że prawdopodobnie marketingowcy zobaczyli, że można zarobić na tym jeszcze więcej pieniędzy. I tyle. Oczywiście największą newsem poza Toy Story jest to, że dostaliśmy już kawałek klipu oraz zapowiedź Zootopii 2. Kocham Zootopię, nie chciałem wrócić do tego świata kompletnie. Także premiera jest, uwaga, uwaga, listopad 2025 i będziemy wracać do świata Zootopii albo Zootropolis, jak dobrze pamiętam, bo tak jest w Anglii tytuł. Dowiedzieliśmy się o nowych postaciach, że Ke Huy Quan zagra węża jednego, że wejdziemy do innych światów, do innych miejsc w naszym wielkim mieście. Wraca oczywiście zarówno Judy Hopps, jak i Nick Wilde, więc fajnie, super, kocham postacie. Nie chciałem ich kompletnie, bo wiecie, to jest ten problem, że to mi może burzyć historię. Nawet jeżeli potem zignoruję tą dwójkę, to gdzieś będę miał z tyłu głowy, okej, coś tam się wydarzyło. To wymaga ode mnie więcej, by odseparować perfekcyjny film od jego naśladowników. Ale znowu, to jest kilka tytułów, a my dowiedzieliśmy się nie tylko o sequelach, ale sequelach sequeli. Bo dowiedzieliśmy się, że prace ruszyły nad Frozen 3. Kraina Lodu 3 będzie i informacje są, że po pierwsze, ona trafi pewnie w 2027 roku, ale co ważniejsze, że ponoć jest projekt na czwórkę już. Pani tutaj Reżyserka Jennifer Lee powiedziała, że czują, że jest tutaj potencjał na dwa filmy i że prawdopodobnie historia trójki, czwórki to może być jedna historia podzielona na dwa filmy. Ktoś teraz was powie, no Jezus Maria, ale czemu Kraina Lodu? Ludzie, Kraina Lodu 1 i 2 to jest jeden z największych hitów finansowych Disneya, więc nie dziwmy się, że trójka przychodzi. To jest właściwie tak, zrobiliśmy film, który zarobił ponad $1 miliard, więc każdy akcjonariusz, a pamiętajcie, Disney jest firmą publiczną, więc osobami, które decydują, są tak naprawdę akcjonariusze, ci, którzy mają najwięcej, czyli osoby, które największe mają, najwięcej zarabiają na zyskach akcji. Straszne to jest swoją drogą, bo to nie decydują twórcy filmowi, szefowie i tak dalej. Nie decydują tak naprawdę akcjonariusze, którzy mówią, o tak, to nam da więcej pieniędzy, inaczej zwolnimy ciebie jako dyrektora. Czyli pieniądze, czyli przepraszam, decyzje są przesuwane z punktu widzenia filmowego do filmu tylko i wyłącznie finansowego i tylko wyłącznie niekreatywnego, co jest niestety bardzo smutne. Ale znowu, to nie jest do końca wina, bo tak to działa. No kurczę, gdybym miał firmę, powiedzmy, ona była publiczna i tak dalej, no to jej celem byłoby, gdybym miał akcje czyjeś tam i był w zarządzie spółki, to chciałbym, kurczę, zarabiać. Problem zaczął się w tym momencie, w którym zaczęliśmy producent, dystrybutor, sieć kin, właściciel praw i tak dalej, to wszystko nagle stało się jednym produktem. Jednym bytem. W tym przypadku Disney, ale HBO tak samo ma, Amazon tak samo. Dlaczego? Ponieważ w ten sposób totalnie zminimalizowaliśmy ryzyko, bo kiedyś, gdy producent filmu to była jedna kupka, oni produkowali film, okej, spoko. Potem sprzedawali prawa dystrybutorom, sprzedawali prawa sieciom kin. Każda z tych grup podejmowała, to były kolejne etapy podejmowania decyzji. Zatem, gdy zrobiłem mały film, powiedzmy, za 10 milionów dolarów, za 2 miliony dolarów, sprzedawałem komuś, ktoś nie kupił, inne kino kupiło. Jeżeli zaryzykowało to kino, na przykład jakaś sieć kin jedna, która miała 1000 sal, 1000 kin, przepraszam, no to oni mogli, o, zyskaliśmy, a ci inni stracili. Ten element ryzyka pojawiał się w wielu innych miejscach. Co więcej, nawet gdy dyktowane było to tylko i wyłącznie, ok, czy zarobimy na tym filmie, czy nie, no to tych poziomów było na tyle dużo, że wciąż była różnorodność decyzji, bo to nie był jeden byt. W tym momencie osoba decydująca o filmie, powiedzmy w Disneyu w sensie osoba, no to to jest osoba, która decyduje o dystrybucji, decyduje o wszystkim. Nie ma tutaj ryzyka, że okej, my w Disneyu wyprodukujemy film, a wypuści go ktoś inny, a zajmuje się dystrybucją za granicą ktoś inny i tak dalej. I te firmy wszystkie dzielą się swoimi i kosztami, i zyskami. Nie! To jest wszystko jeden byt, przez co nie ma możliwości nawet troszeczkę zabawy w ryzyko. Ale znowu, to nie są wszystkie rzeczy, które mamy, jeżeli chodzi o sequele, ponieważ mamy teoretycznie sezon drugi Andora, który nadchodzi. Nadchodzi film Mandaryn i Grogu, o czym też się dowiedzieliśmy.
To też teoretycznie można powiedzieć, że to jest spin-off. Ale tutaj aż mnie kusi zapytać was właściwie, no bo spotykam się z tym bardzo często, że piszecie mi w komentarzach odnośnie tego: Jezu, mam dość sequeli. Mam dosyć kolei spin-offu, sequeli, prequeli i tak dalej. Ale jak spojrzycie na największe hity filmowe ostatnich 4 lat nawet, nie będę mówił więcej, to największe hity filmowe, jeśli chodzi o największy zarobek, pierwsza dziesiątka, ogromna większość to są albo sequele, prequele, spin-offy, albo based on a true story, czyli na przykład jakieś biografie jakiejś tam znanej osoby właściwie. To są jedyne dwie rzeczy. Mieliśmy Fast and the Furious, 10, 15 części. Mieliśmy Mission Impossible. Właściwie co chwilę dostajemy film, który jest kolejną częścią czegoś. Kilka lat się cofniemy, mamy Avengers Endgame, mamy Avengers Infinity War, mamy, właśnie mówiłem, Frozen 2 i lecimy tak i lecimy i to są kolejne i kolejne części, więc możemy pisać komentarze, ale jednak głosujemy portfelami i ogromna większość tych sequeli zarabia pieniądze. Oczywiście, ponieważ łatwiej jest sprzedać markę, którą znasz, postacie, które już polubiłeś. Łatwiej jest obudzić fanów, którzy już chcieli i już byli na filmie, niż stworzyć nowych fanów do całkiem nowego życia. Więc ja się nie dziwię temu kompletnie. Mogę narzekać i mogę na swoim, wiecie, swoim małym zasięgu powiedzieć, ok, na ten film sequel nie pójdę, nie dam tych 20 czy 30 zł na bilet. I fajnie, jeżeli tak robimy. Ale musimy pamiętać, że częściowo to my jesteśmy odpowiedzialni za ten wynik. Ale uważam, że tutaj jest jeszcze warto wspomnieć o dwóch innych, właściwie trzech innych projektach, które także są sequelami albo spin-offami. Po pierwsze, wraca Freaky Friday z Jamie Lee Curtis i Lindsay Lohan. Ja nie widziałem pierwszej części, więc mam to gdzieś, aczkolwiek sequel. Dowiedzieliśmy się, że wraca nam, znaczy wraca, że dostaniemy i to jest dla mnie, tego nie rozumiem nawet, bo nie dostaliśmy właściwie nic poza ujęciem Stitcha, ale Lilo i Stitch pojawi się jako wersja aktorska w przyszłym roku, w roku 2025. Ponoć ma być na sezon letni, czyli pewnie lipiec, może sierpień. Sierpień już będzie nawet za późno. Będzie sezon letni i będziemy mieli Lilo i Stitcha aktorskiego. Okej, powiemy ponad 20 lat pomiędzy premierą animacji a tym, spoko. Czy jest to znowu potrzebne? Najwyraźniej jest. Najwyraźniej widzowie będą chcieli to obejrzeć. Dlaczego też? Ponieważ pamiętajcie, dla bardzo dużej ilości widzów Lilo i Stitch oni mają w tym momencie pieniądze, bo to są osoby, które miały 5, 7 lat albo 10, gdy oglądały ten film. Teraz to są osoby po 30, które będą swoje dzieci zaprowadzać do kina. Podobnie było z Piękną i Bestią. Znowu film zarobił ogromne pieniądze, jak wiecie, bardzo go krytykowałem. Więc Aladdin, ogromne pieniądze, bardzo go krytykowałem. Więc nie dziwmy się, że to live action przechodzi, bo to jest próba, po pierwsze, zarobienia, po drugie, opowiedzenia nowej historii, albo nawet troszeczkę zmienienia tej historii dla nowego pokolenia.
I naprawdę nie jest to niczym nowym, ponieważ gdy sięgniemy starożytnej Grecji, to większość opowieści zmieniała się z każdym narratorem, z każdym pokoleniem. Nie było jednej rzeczy, która byłaby, wiecie, ta historia ma tylko jeden kształt. To jest naturalne, że to ciągle zmieniamy. Czy cieszę się, że dostajemy ich tak dużo? Absolutnie nie. A Lilo i Stitch nie jest ostatnią rzeczą, bo oczywiście trzeba powiedzieć, dostajemy remake, który będzie znowu w marcu, już w marcu 2025 roku dostaniemy Królewnę Śnieżkę. Ja nawet nie obejrzałem zwiastunu, ale do tych wszystkich, którzy już piszą kontrowersyjne, niepoprawne komentarze. Ilu z was tak naprawdę lubi oryginalną Królewnę Śnieżkę? Ja nie cierpię, nienawidzę, chciałem powiedzieć. Nie, nie cierpię. Nic mi się w niej nie podobało, jako oglądałem ją jako dziecko, znudziłem się, właściwie ją wyłączyłem. Dopiero gdy były potwory, było fajnie, gdy była zła czarownica i robiła złe rzeczy, było fajnie, ale wszystko inne było, piosenka krasnoludów była fajna, ale tyle. Więc dziwi mnie czasami oburzenie na zmiany jakieś, kiedy oryginalny twór miałeś kompletnie gdzieś. Ale to nie jest największa rzecz, bo mamy oczywiście kolejny sequel. Tron 3 wraca z Jaredem Leto, z muzyką od Nine Inch Nails. To też jest bardzo ciekawe. I uwaga, to będzie jeszcze w przyszłym roku. Kolejna premiera w przyszłym roku, której nic tak naprawdę nie wiemy. I domknięciem właściwie tych wszystkich rzeczy, nie mówię o Marvelu w tym momencie, jest to, że dostajemy w tym roku, w grudniu, sequel, a właściwie prequel filmu Król Lew, tej wersji ciężko nazwać aktorskiej, szczerze powiedziawszy. Wersji animowanej, tylko animowanej w 3D, bo to tak naprawdę dla mnie to jest animacja, tylko troszeczkę inna, bo ja nie umiem tego nazwać filmem aktorskim. Znowu, filmu, który zarobił grubo ponad $1 miliard. Był jednym z największych hitów roku 2019, bodajże 1 300 000 000 dolarów. I w tym momencie dostaliśmy pełen zwiastun, dostaliśmy informację od Barry'ego Jenkinsa, który jest reżyserem, pojawili się aktorzy, którzy grają główne role, historia, która będzie opowiadać o tym, jakim był Mufasa, zanim został Mufasą. I już w tym zwiastunie dostaliśmy kilka rzeczy, które nie są takie, jak były chociażby w kolejnych częściach Króla Lwa, czyli na przykład to, że Mufasa jest sierotą i nie jest prawdziwym synem i prawdziwym bratem w cudzysłowie Skazy, który nazywa się tutaj Taka i pewnie dowiemy się, skąd się wzięła jego przemiana jego imienia. Na razie dla mnie ten zwiastun wygląda oszałamiająco i dla mnie Król Lew jest jednym, albo Księga Dżungli jest jednym z tych przykładów, że można remakeować, spin-offować i tak dalej i dać nam coś ciekawego. Toy Story 4 dla mnie także jest tego typu przykładem. Więc dostajemy na tym jednym expo 10 tytułów, które znamy już IP? Oczywiście, Pixar ogłosił, że zrobi pierwszy swój serial oryginalny, nazywa się Win or Lose. Okej, o baseballowej drużynie chyba kosmitów albo super nieudaczników, cholera wie, bo tak to się prezentuje. Dowiedzieliśmy się, że dostaniemy także film oryginalny Hopper, gdzie będziemy mieli dziewczynkę, która przenosi swój umysł do robotycznego bobra, żeby lepiej poznać kulturę bobrów, a te bobry muszą potem walczyć ze złym burmistrzem, który pewnie będzie chciał coś tam złego zrobić i w tej roli będzie Jon Hamm. Super, są projekty oryginalne, wciąż to nie jest tak, że tylko i wyłącznie nieoryginalnymi żyje. Dostajemy także przyszłą premierę na przyszły rok film Ellie, który na razie wiemy tylko tyle, że to będzie dziwne potwory, kosmos i całkowicie nowy świat i że Zoe Saldana tam jest. Okej. Zatem jak widzicie, jest tego całkiem sporo. Jest tego dużo smutnego, <laughs> że tak, dla niektórych dużo smutnych rzeczy, no bo nie dziwię się, jeżeli usłyszeliście ponad 10 sequeli i powiecie, no czy ludziom się skończyły pomysły? I to nie jest tak, że ludziom się skończyły pomysły, bo pomysły są. Moim zdaniem to, co się skończyło, to miejsce, gdzie można te pomysły realizować. Powtarzam, nie zrobisz małego, niezależnego filmu właściwie dzisiaj, szczególnie w wersji animowanej, bo potrzebujesz na to ogromne pieniądze i po drugie potrzebujesz dystrybutora, potrzebujesz dostępu do sieci kin, a to wszystko są jedna firma. Disney, który kupuje sieci kin, to samo HBO, więc im bardziej mamy unifikację, im bardziej mamy monopolizację tego rynku, tym mniejsza szansa jest, że projekt, bardzo dobry scenariusz, on trafia do jakiegoś producenta, który pracuje dla Disneya, ten producent musi to przedstawić wyżej, to musi jeszcze pójść do jakiejś rady nadzorczej, ta rada nadzorcza musi komuś jeszcze i dopiero wtedy te pieniądze zostaną przekazane, co oznacza, że niestety z punktu widzenia filmów animowanych projekty nowatorskie są jeszcze trudniejsze do zrobienia. Aktorskie jest troszeczkę lepiej, bo mamy aktorów, którzy są multimilionerami i oni jeszcze mogą powiedzieć, dobra, dobra, ja daję pieniądze, wy tylko róbcie dystrybucję. I wtedy Disney mówi, spoko, my nie ryzykujemy, a tylko możemy zarobić. I takie umowy są podpisywane. Jeżeli jestem, wiecie, aktorem, który ma kilkaset milionów dolarów, to ja mogę się w takie rzeczy bawić. Ale nie działa to niestety z animacjami, chyba że mówimy o jakichś małych studiach, a wtedy te filmy trafiają od razu na Netflix, od razu trafiają na jakieś streamingowe serwisy i zapominamy o nich, albo nawet nie wiemy, że one istnieją, bo dosłownie nie ma pieniędzy, albo nie ma nawet pomysłu, jak je promować. Tak się prezentuje ta sequeloza. Ja powtarzam, moim zdaniem to nie jest 100% wina studia, to nie jest 100% wina nas, czyli biednych widzów, to jest wina troszeczkę tego, że pozwoliliśmy na monopolizację. To jest tak, jakbyśmy mieli tylko jedną, jedną firmę, która dostarcza, no nie wiem, Pociągi, trasa. I tylko jedna firma, nie ma żadnych obostrzeń ze strony państwa i ta firma mówi, dobra, od dzisiaj płacicie 3000 zł za bilet stąd z Wrocławia do Warszawy. My sobie możemy protestować, ale w momencie, w którym nie ma kogoś z góry, kto powie tej firmie ogromnej, PKP Madafaka, powie, ej, nie możecie tak robić, to oni tak mogą zrobić. Wolny rynek. I niestety tak to jest, jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone. Oni mogą sobie na coś takiego pozwolić, bo ciała, które zarządzają, które kontrolują, czyli w tym przypadku rząd, nie mają zbyt dużo kontroli, mimo tego, że istnieje coś takiego jak przepisy antymonopolowe i tak dalej, one są niezwykle osłabione i zaczęły być osłabiane w latach 80. przez Ronalda Reagana. Więc to ci, którzy będą na to narzekać, to niestety, to są najczęściej, bardzo często są osoby, które mówią, że im więcej wolnego rynku da nam więcej możliwości i więcej wyboru. Bzdura! Więcej wolnego rynku dało nam wielgachnego Disneya, który daje nam sequele i karmi nas tymi sequelami. Gdybyśmy rozbili Disneya, rozbili HBO, rozbili Amazona, na przykład przepis, który spotkałem się, że jeżeli jesteś streamingową firmą, nie możesz być producentem i twórcą filmów. Muszą to być dwie różne firmy, całkowicie rozrzucone, różne spółki i tak dalej. I w tym przypadku chociażby już byłoby inaczej z produkcjami Netflixa, a z tym, co Netflix u siebie puszcza. Bo na przykład produkcja Netflixa, Netflix Productions, mogłaby sobie wyjść do Amazona i byłyby inne trochę kryteria i inaczej by decydowano, co robimy i dlaczego, bo inaczej byśmy się rozliczali, chociażby. Są proste, proste rzeczy. Dobra, tyle z mojej strony. Jeśli chodzi o sequelozę Disneya, pierdyliard tytułów, które chcemy czy nie chcemy, ja część z nich wierzę, chcę obejrzeć, chcę dać 10 na 10, chcę się popłakać w kinie. Nie ma we mnie cynizmu i nie ma we mnie podsycania resentymentu u was. O, ponieważ resentyment fajnie się sprzedaje, więc ja także będę wkurzony. Jak będę wkurzony, to będę miał więcej wyświetleń. Mam to gdzieś. Nagrywam to, ponieważ chcę pokazać wam, że to nie jest takie czarno-białe, a poza tym, kurczę, aż sam się zaskoczyłem, jak dużo jest tych tytułów, które będą sequelami, spin-offami, czy też wersjami live action. W każdym razie, dajcie znać, na który z tych filmów czekacie, bo ja uczciwie na Mufasę czekam. Dobra, ja uczciwie czekam na Mufasę, a innych filmów się boję. Może będę zaskoczony i chcę być pozytywnie zaskoczony. Uwierzcie mi, ktokolwiek ogląda kanał, ten wie, że jeżeli coś jest dobre, jest sequelem, nie mam z tym żadnego problemu. Nawet, no nie wiem, Frozen 2 bardzo mi się podobał, ma problemy narracyjne, ale bardzo mi się podobał, bardzo mi się fajnie śpiewało, super wzruszająca animacja, więc nawet na Moanę troszeczkę może zacznę czekać, ale mam trochę dosyć The Rocka w roli The Rocka, więc wolałbym kogoś innego. W każdym razie, dziękuję wam bardzo. Kończę ten, miał być króciutki materiał. Czemu to jest ponad 20 minut, to ja nie wiem, ale trzymajcie się, widzimy się następnym razem tutaj, czyli na Brodach z Kosmosu. Na razie.